Witamy na karmieniu manatów. Dzisiaj jest wyjątkowy dzień. Nasza Abel obchodzi dziewiąte urodziny. Przyjechała do nas w dwa tysiące siedemnastym roku wraz z drugą samicą Link. Abel jest dla nas ogromnym wsparciem, jeżeli chodzi o odchów młodych, ponieważ kiedy ona urodziła, za chwilę urodziła po niej Link. Link standardowo oddała nam dziecko pod swoją opiekę, pod naszą opiekę. Natomiast chwilę potem Abel zaczęła opiekować się i swoim młodym, i młodym od Link, więc bardzo mocno nas odciążyła w obowiązkach całodniowego karmienia takiego młodego manata. Dostaje w tej chwili e, mieszankę warzyw parowanych. E, uwielbia to. Jest to dla niej też dodatkowe źródło pokarmu, wzmocnienia organizmu po trudach odchowu dwóch maluchów. Abel tutaj jest widoczna wraz ze swoim samcem, dzieckiem. Na imię ma Ambroży. To zdaje się imię wybrane w konkursie przez naszych zwiedzających. Abel zna swoje miejsce do karmienia. Zawsze każdy manat jest w tym samym miejscu karmiony, więc one doskonale wiedzą, w którym miejscu mają się usadowić przy tratwie. I Abel w zasadzie samodzielnie sobie pobiera z tratwy ten pokarm, nauczyła się ściągać te warzywa, nie potrzebuje tutaj wsparcia opiekuna. Obecnie w naszym zbiorniku znajdują się cztery osobniki dorosłe, dwie samice, dwa samce, Abel, Link oraz Armstrong i Gumla. Są też dwa osobniki młode, syn Abel Ambroży i córka Lingowskiej Letycja.